Ukształtował się w porządek wersalski, tak? No i dopóki on trwał, <laughs> tak długo Polska niepodległa trwała, istniała, działała, rozwijała się. Możemy być dumni, proszę Państwa, z tego, co Rzeczpospolita druga osiągnęła. Mogę Państwu powiedzieć tylko tyle, to dzisiaj również tej młodzieży mówiłem Państwu, w wielkim skrócie powiem w swoich badaniach, ponieważ piszę tam jakieś książki czasami i zajmuję się takimi rzeczami. Zrobiłem takie badania, jedno z takich badań, wielkość dochodu narodowego Polski, jego pozycja w świecie. W 1938 roku wybrałem 20 państw na świecie, które miały największy dochód narodowy. Tam w pewnej konsekwencji Polska była w tym na 10. pozycji w 1938 roku. W 1999 roku zrobiłem to samo. 25 państw. Polska jest na 24. pozycji. To jest, proszę Państwa, cena braku niepodległości. Otóż jeszcze gorzej to wygląda, jeżeli idzie o dochód, o naszą zamożność osobistą. Powiedzmy, no, przed wojną za nami głęboko, daleko. Byliśmy, jeżeli idzie o dochód osobisty, byliśmy na poziomie Włoch, a za nami głęboko byli Hiszpanie, Portugalczycy, Grecy i tak dalej, i tak dalej. Japończycy również. No dzisiaj jest odwrotnie, tak? Musimy gonić najbiedniejszy kraj zachodniej Europy, Portugalię, i nie wiadomo kiedy dogonimy. To są oczywiście efekty tego braku niepodległości. Na czym polegał błąd gruziński? Mianowicie oni przygotowali swoją armię nie do obrony kraju, ale do misji zagranicznej. Co to jest misja zagraniczna, proszę Państwa? Ja słyszę, że nasi żołnierze, bo nasza obronność strasznie wzrosła, bo ci żołnierze jeżdżą tam do Iraku czy do Afganistanu, prawda? Że to jakoś nam pomoże, gdyby trzeba było się bronić. Co się robi na misji zagranicznej? Po pierwsze się patroluje teren, po drugie sprawdza się, czy gość wiezie w samochodzie, przypadkiem nie wiezie bomby, tak? Po trzecie sprawdza się, czy w dokumentach, czy przypadkiem go się nie szuka jako międzynarodowego terrorystę, tak? Po piąte trzeba rozminować teren, żeby ktoś nie wyleciał w powietrze. To są czynności, które robią żołnierze w ramach tych misji pokojowych, czy tam wymuszania pokoju. Wyobraźmy sobie, że napada nas jakaś armia, tak? Na co się przydadzą nam sprawdzanie dokumentów? No. Prawda? Albo rozminowanie terenu, tak? Raczej zaminować by trzeba było, a nie rozminować. Więc moim zdaniem to szkolenie, znaczy jedyny wariant jakiś jest taki, że do nich strzelają, więc powiedziałem, żołnierz jest tak zwany ostrzelany, tak? Ale to powiedzmy tak, sprzęt jest w ogóle nie do tego, to wszystko, proszę Państwa, nie pasuje. Te żółwie nie pasują do siebie.
Ja prowadziłem rozmowy z Niemcami, znaczy opowiem historię taką. Nie chciałem czołgów Leopard, muszę Państwu powiedzieć, bo uważałem, że branie sprzętu pancernego, który już jest trochę przechodzony, to są czołgi, które mieli Hiszpanie w użyciu, wypożyczone od Niemców i Niemcom oddali, prawda, po tam zużyciu jakimś. No i Niemcy zaproponowali nam, że nam dadzą w prezencie te czołgi. No i pan minister Komorowski strasznie chciał, żebyśmy wzięli te czołgi, a powiedzmy, a wspierał go strasznie, chciał to dowódca wojsk lądowych, jemu się te leopardy bardzo podobały, prawda? No ja mówiłem, że to nie ma sensu, dlatego że to są różne systemy, prawda? Więc będziemy musieli dwa systemy zaopatrzenia, logistyki, szkolenia, prawda? Na przykład nasz czołg, czyli ten T-72, a dalej twardy, to jest czołg, który ma automat, jeżeli idzie o działo, i trzech żołnierzy obsługi, a niemiecki Leopard ma ręcznie ładowany działo i czterech ludzi obsługi, więc już chociażby jest różnica w kalibrach, no wszystko nie tak, prawda? Ale w końcu jak już minister strasznie cisnął, no i musiałem z tymi Niemcami rozmawiać, no to powiedziałem temu Niemcowi, że może powiedzmy, że 100 sztuk weźmiemy. Ale są warunki, które chcę postawić. Więc po pierwsze, że polskie firmy dostaną certyfikaty niemieckie do obsługi tych czołgów i prawo do uczestniczenia w przetargach na remonty i obsługę Leopardów we wszystkich armiach natowskich, nie tylko w Polsce, w Niemczech również. I drugie, że przemysł niemiecki podpisze z polskim pancernym porozumienie o współpracy o budowie przyszłego wspólnego czołgu. Niemcy mają, jak Państwo wiecie, dobre doświadczenia w broni pancernej, prawda? Więc my mamy też nie najlepsze, nie najgorsze elementy w pancerzach, tam w silniku i tak dalej. W broni, oni mają świetne armaty i metal robi. No i Niemiec wyłuszył na mnie gały i mówi, jak to? To my wam dajemy w prezencie, a pan takie żądania. A ja mówię, panie ministrze, a niech mi pan powie, ile kosztuje utylizacja jednego leoparda, jak go trzeba spisać na straty. No i 40% wartości nowego. To jak pan mi odda te czołgi, to ja będę za to płacił, tak? Już nie pan, to pan ma zysk, nie. A ja mam stratę, bo przecież te czołgi są stare, używane, to już niedługo. No i Niemiec tego, no to mówi, że on nie ma wpływu na to, jak się przemysł zachowa i on tutaj nie może mi tego zagwarantować. To mówię, no dziękuję bardzo, no to nie mamy o czym gadać, prawda, jeśli się rozstali. Proszę Państwa, 2 tygodnie później przyjechał do mnie prezes Weigemanna i Metala i mówią, że oni chętnie spotkają z naszym przemysłem, żeby omówić elementy współpracy. A następnie Szkop mnie zaprosił, przepraszam, pan minister niemiecki mnie zaprosił do Berlina i mówi, że są gotowi tych certyfikatów udzielić naszym zakładom na obsługę czołgów. Prawda? No potem, jak wiadomo, mnie walnięto, no i mój następca przyjął te czołgi za darmo, nie wymagając niczego. Niemcy byli tak taktowni, że nie przypominali, cośmy ustalili, prawda? A Szeremietiew był tak skompromitowany, że nie wypadało się do niego odwoływać. No i w tej chwili mamy te leopardy nie wiadomo po co i nawet olej wymieniamy po niemieckiej stronie. Ale to nie ma porozumienia z sprzętem pancernym.
Więc okazuje się, że tak się złożyło, tylko w Polsce nie dawali łapówek, bo u nas, prawda, jak kupiliśmy te partie i nikt nie podejrzewany jest, że Boże broń, że coś wziął łapę.
A czy to prawda, że na początku to tonęło?
Tak, tak, bo i to nic dziwnego.
Bo to miał być pływający, tak?
Znaczy tak, proszę Państwa, jest zawsze kwestia taka, że transporter, jeżeli są albo tak zwane no, lądowe, albo również mają wale opływające. Jeżeli miał wale opływające, to musi łódkę przypominać, tak? Otóż ta Patria w pierwszej wersji ona była, jak to mówią Ruscy, suchoputna. No i ponieważ trzeba było, my mamy dużo rzek i dużo przeszkód wodnych, które trzeba pokonywać, no to trzeba było stosować do polskich warunków, więc oni dołożyli śrubę, prawda, do tego suchoputnego. Ale ten suchoputny, powiedzmy, bo on jest taki, jak on wchodził do wody, to on nie był łodzią. W związku z tym on tu przodem nabierał wodę przez włas mechanika. No więc żeby tego uniknąć, to się stawia teraz taki falochron tu z przodu. Taki, znaczy trzech żołnierzy wychodzi z tego transportera, zakłada ten falochron, no i wtedy on wchodzi do wody i już nie tonie, tylko że ten mechanik, kierowca nic nie widzi. Prawda? To jest kłopot. No drugi problem, który jest z tym transporterem, to jest taki, że ponieważ to ma koła, proszę Państwa, a ta śruba jest tutaj, więc jak on jedzie po tych bezdrożach, to tym piaskiem wali w tę śrubę. Więc żeby on wjechał do wody, to trzeba najpierw wyczyścić tę śrubę, bo inaczej silnik mu się zatrze. To jest kolejny problem. No i on ma też jeszcze taką przypadłość, że jak straci koło, to trzeba je wymienić, to musi przyjechać taka specjalna maszyna, która kosztuje $1 000 000, żeby to koło, nie można tam wziąć tych i odkręcić, tylko ten, no i tam takie różne rzeczy są. No i do tego, proszę Państwa, jak on jechał do Afganistanu, okazało się, że on tę pancerną koszulkę ma za słabą. Jak będą do niego strzelali z broni maszynowej, to mogą go przestrzelić. Więc szybko trzeba zamówić dodatkowy pancerz w Izraelu. On dostał dodatkową koszulę, już teraz tam powiedzmy nie można tego specjalnie przebić. Tylko że problem jest taki, proszę Państwa, że on jest strasznie ciężki, on już nie popłynie z tą koszulą. Więc jakby trzeba było, w Afganistanie na szczęście wody nie ma. Więc jak trzeba będzie, żeby on popływał, to trzeba to zdjąć z niego. Jak to jest, jak to będzie zdejmowane, to nie wiem. No to mam pewien problem z tym technicznym, bym powiedział, mam pewną wyobraźnię, jeśli idzie o broń pancerną i muszę powiedzieć, że nie wyobrażam sobie, bo te blachy tam z przodu to żołnierze mogą założyć, prawda? Ale żeby ściągnąć to wszystko, co on ma na grzbiecie, to będzie ciężko. No to tak.